W listopadowy wieczór, pod ciężką, ołowianą zasłoną niskich chmur, droga krajowa nr 94 między Olkuszem a Dąbrową Górniczą rozciągała się w czarnej pustce jak wstęga zapomnienia. Wąski, wilgotny asfalt przecinał spustoszone pola, które zdawały się rozpuszczać we mgle, a sama przestrzeń traciła sens i kształt. Wiktor prowadził Peugeota 206, a zimny wiatr próbował wcisnąć się przez nieszczelne szyby, chłodząc jego sztywne dłonie na kierownicy. Wiktor wracał z pogrzebu kolegi z pracy, samotny księgowy z Chrzanowa, człowiek wypalony, zrezygnowany, ciągnący życie jak ciężar, który zdawał się go wykrwawiać od środka. Alkohol mieszał się z ciężkim smutkiem, a każdy łyk wspomnień uderzał w mózg jak tępym młotem. Nie było na tej trasie latarni, tylko światła samochodu przecinały gęstą, wilgotną mgłę, wyznaczając linię asfaltu, która znikała w czerni. Tuż za zakrętem Wiktor dostrzegł coś leżącego na jezdni. Coś, co nie powinno tam być. Sylwetka nieruchoma, obnażona, szorstka, jakby ciało rozprute na wskroś, pomiędzy jeleniem a człowiekiem, poranione, pozbawione oczu, a w pustych oczodołach bulgotała czarna galareta, która zdawała się pulsować życiem niesłyszalnym dla świata. Wiktor zatrzymał auto z ostrym szarpnięciem, a silnik zgasł z metalicznym jękiem. Stał nieruchomo, walcząc z impulsami, by wysiąść, by odejść, ale coś w tej czerni wzywało go, jakby to ciało było częścią czegoś większego, czegoś pragnącego. Wysiadł, a chłód uderzył go z siłą, jakby cały listopad zebrał się w jednej bryle lodu, którą włożono mu w płuca. Podszedł do leżącego.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Skóra była cienka jak pergamin, prześwitująca, a pod nią pulsowały nie nerwy, lecz rozgałęzione wypustki i zęby drgające, żywe, nie z tego świata. Kształt nieustannie się zmieniał, niby żywica, która nie potrafi zastygnąć. Powietrze wokół gęstniało, wibrowało nierealnym napięciem. Nagle ciało podniosło głowę. Nie było szyi, a jednak głowa uniosła się i zawisła w powietrzu, patrząc pustymi oczodołami bez dna. Wiktor poczuł, jak niewidzialne ręce chwytają go za jelita, łamią kręgosłup, szarpią wspomnienia, a przeszłość staje się falą rozrywającą świadomość na strzępy.
Rzeczywistość zaczęła się deformować, wirować i pękać jak lustro rozbite na tysiące kawałków. Ciało na drodze zaczęło się rozwijać, rozplątywać jak nekrofilne pnącze, które wyssało z ciała wszystkie formy, pozostawiając tylko chaos. Kości roztrzaskały się bezgłośnie, mięśnie zniknęły w czarnej otchłani, a ze środka wyłoniła się istota złożona z gęstej sadzy, wilgotna, pulsująca, bez formy i kształtu, ale wypełniona pragnieniem. Wiktor chciał uciec, ale jego nogi nie słuchały. Jego ciało zastygało jak węzeł, a świat wokół niego zaczął się rozpadać na kolory, dźwięki i zapachy, które nie miały nic wspólnego z realnością. Czuł, jak czarna masa oblepia jego stopy, wciąga go powoli do czeluści, a w środku czuł nie tylko fizyczny ból, ale esencję cierpienia, odwieczną pamięć zła i rozpaczy, skondensowaną i powtarzaną tysiące razy, krzyczącą w językach, które nie należały do ludzi. To, co było Wiktorem, rozpadło się na kawałki, rozpłynęło w nieprzeniknionej czerni. Potem nastąpiła cisza. Peugeot stał wciąż na drodze, jego światła rzucały blade refleksy na mokry asfalt, radio wciąż szumiało martwym szumem fal. Mgła zagęściła się tak, że zdawała się mieć własną wagę i smak. Na poboczu pojawiła się postać na rowerze, samotny przechodzień, który zatrzymał się, zdziwiony światłami auta i leżącym ciałem, teraz już zupełnie ludzkim, z twarzą, która mogła być twarzą Wiktora, ale była także czymś innym. Zbliżył się powoli, a mgła zdawała się go połykać z każdym krokiem.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!